Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, zapraszam was jak zwykle na karierę menadżerską Arkadiusza Kotnowskiego, Real Madryt, Arkadiusza Kotnowskiego, czyli mnie oczywiście. I zapraszam was na spotkanie w ramach Ligi Mistrzów. Także zaczynamy spotkanie w ramach Ligi Mistrzów, jak to mówią. Najpierw konferencją.
Hallo, ich danke für Ihre Geduld und darf dann um Ihre Fragen bitten.
No to tutaj faktycznie wszystko widać, także poczekajcie moment. A może inaczej tak pochylimy się, żeby było widać i tu, i tu. Dobra. Będziecie włosy utnę sobie po prostu. Tak sobie oddalimy. Sobie jednak będziemy się bawić tym. Dobra, po konferencji to teraz przejdziemy sobie do meczu.
Und das war es von unserer Pressekonferenz. Ich danke Ihnen allen herzlich.
Mam nadzieję, że mi się teraz... Zróbmy może oddzielnie konferencję, albo nie, dobra, zróbmy konferencję i mecz w jednym i konferencję pomeczową może też. Dobra, spróbujemy w jednym pliku to wszystko zmieścić. Wybaczcie za tę pikselowość, ale to nie wiem, co się stało, po prostu plik graficzny. Dobra, nieważne, ważne, żeby się nagrało. Już podchodzę do tego któryś raz z kolei, bo mnie szlak trafia już na starcie. Zestrzeliłem pierwszego gola, to...
Drodzy Państwo, rozpoczynamy dziś rozgrywki w UEFA Champions League. Creme de la creme europejskiej piłki. Mecze najlepszych z najlepszymi i żaden nie będzie spacerkiem. Już niedługo transmisja z Borussia Park.
Gorąco witamy z Mönchengladbach ze stadionu Borussia Park. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski. Obok mnie na stanowisku dla komentatorów jest Jacek Laskowski. Dzisiaj czeka nas tutaj mecz fazy grupowej UEFA Champions League. Borussia Mönchengladbach zagra z Realem Madryt.
I przed nami pierwsza kolejka fazy grupowej UEFA Champions League. Wielką grę czas rozpocząć. Emocji na pewno nie zabraknie, bo na tym poziomie nie ma już słabych drużyn.
Hymn Ligi Mistrzów.
No, pierwsza kolejka UEFA Champions League ruszyła. Muszę przyznać, że nie mogłem doczekać się tego meczu i ciekaw jestem, jak nam się ta faza grupowa będzie rozwijać.
Cóż, stawka jest wysoka, to może paraliżować, ale myślę, że obejrzymy mnóstwo świetnej piłki.
Teraz skład Borussii Mönchengladbach w dzisiejszym meczu. W bramce stanie Yann Sommer. W linii defensywnej Akanji wystąpi razem z Dankiem. Kramer oraz Denis Zakaria zagrają w środkowej strefie boiska. Z przodu będzie wysunięty Alassane Plea.
Co tam pikselować, przepraszam. Mam nadzieję, że wam się coś...
Real dzisiaj w następującym składzie. Formacja ataku z klasyczną dziewiątką i system 4-3-3 to równowaga między poszczególnymi formacjami.
Przy takim podziale ról można zachować dyscyplinę taktyczną i wykorzystać atut gry na pamięć, a przy zgranym zespole może to przynieść fantastyczny efekt.
No i rozpoczynamy pierwszy mecz fazy grupowej UEFA Champions League. Podanie nie znalazło adresata, piłka opuściła boisko i będzie wrzut z autu dla rywali. Luka Modric i Benzema z piłką. Nabiera tempa, wciąż utrzymuje się przy piłce.
No shit, jak... Zielony.
Ależ przeczytał to jak profesor. Bardzo dobry odbiór. Piłka odbita i będziemy mieli aut.
Piłka górą nad obroną. Dobry pomysł, no może być groźnie. Niestety spalony za szybko ruszył do przodu. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę.
Był spalony, no to tamten, co on się myślał, że co? Tak, Mendy, dobra?
Ryzykownie, ale udanie.
No nie, do przodu chciałem prosto, bo on się tutaj znalazł jak Filip z Konopi wrósł.
Przesuwa się w stronę bramki.
No dawaj, no, do środkowuj, a nie.
Centruje na dalszy słupek. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec. Kapitalne wejście obrońcy. To byłby gol.
Fantastycznie wyręczył bramkarza.
Bardzo ważna interwencja obrony.
Niesamowite. Piłka już zmierzała do siatki, ale obrońca dobrze asekurował bramkarza.
Dobrze, ucieka obrońcom. No może teraz. Gol, tak jest, proszę Państwa. Mamy pierwszą, a więc dającą prowadzenie bramkę.
To ustabilizowało się tak jakby, ta pikselowość.
Obejrzyjmy sobie na powtórce, jak znakomicie wyglądał ten długi, samotny rajd. Ewidentnie obrońcy popełnili błąd. Dali temu zawodnikowi zbyt dużo miejsca i czasu, a to w okrutny sposób zemściło się stratą bramki.
Jest.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu?
Nie, tutaj się nie ustabilizowało, tylko...
Zobaczymy.
Dobra, nieważne. Z tą pikselowością też ma swój urok. Trzeba to zamknąć jeszcze w pierwszej połowie, bo 1-0 to jest bardzo niebezpieczny wynik.
Udana, górna piłka, obrona przeładowana. Mogą nie zdążyć z reakcją.
No dawaj, no, na co on czeka? No nie wiem, na co, na zaproszenie?
Pole karne, będzie ciężko. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Ruszył do przodu całkiem udanie.
Wypadł mi stąd, won mi stąd powiedział.
Okazja do dośrodkowania. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala. Piłka oddana za bezcen. Świetnie minął teraz obronę. Będzie bramka! I gol dla królewskich, proszę Państwa. Prowadzą teraz dwiema bramkami. Rywalom będzie trudno to odrobić.
Spójrzmy jeszcze raz na ten długi rajd. Wydawało się, że ktoś mu tam w końcu przeszkodzi, ale obrońcy zostawili mu dużo miejsca, a klasowy zawodnik takie okazje Wykorzystuje.
No i mamy 2-0, ale jak to mówią, piłka wciąż w grze.
Także jeszcze raz za tą pikselowatość za te piksele przeszkadzą, ale wam nagram po prostu.
Mamy gola w innym meczu. Halo studio.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę.
Może spróbować szczęścia.
Czy
Sommer broni, ale to nie koniec.
byku jeden, no.
Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. Oddali piłkę. Przed nim tylko bramkarz. No i bramka!
Cisnęli właściwie całym zespołem i proszę bardzo, wysoki pressing się opłacił. Wymuszenie na przeciwniku błędu było tylko kwestią czasu, a po błędzie znakomicie wykorzystany prezent. Nie, nie prezent. Zasłużyli sobie. Brawo za determinację i skuteczność. No, naprawdę teraz zaatakowali rywali z animuszem. W tej powtórce widać, ile znaczy umiejętnie założony pressing. Oczywiście strzelcowi gola także należą się brawa, ale nie byłoby tej bramki bez pracy całego zespołu.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. No już blisko pole karne.
No, to chociaż mamy wynik, do którego możemy
Lea. No prosto w zawodnika z pola. Mogą teraz skarcić rywali. Karim Benzema. Jest okazja. I mamy ładną bramkę po kontrze.
Podręcznikowe rozegranie, wykorzystali lukę w obronie i nie dali rywalom czasu na poukładanie formacji. Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
No nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Kramer. Rzutem wolnym rozpocznie Real. Benzema. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. 4-0 po pierwszych 4.
Dobra, Benzemę trzeba zmienić, bo widać, że już podmęczony. Mariano. Marvin za Asensio i za Olmo Vasquez. Dobra. Moment. Pikselowo to się jakoś można. O, czekajcie, bo coś mi się jednak to się zmieniło.
Sędzia gwizdże i zaczynamy drugą połowę meczu pierwszej kolejki fazy grupowej UEFA Champions League. Real traci teraz piłkę. Herman. Bramka! Plea wpisuje się na listę strzelców.
A matko, jak to...
Wspaniale, naprawdę kapitalnie to zrobił. Jest 4-1, to różnica klasy. Strata raczej nie do odrobienia.
Muszę się teraz przestawić i skupić, bo...
Kramer.
Czekaj, bo coś mi tu nie gra. No naprawdę ustawienia mi się tu... O właśnie, dynamiczne, żebym ja cokolwiek widział na tym boisku. Ja nic nie widzę. Tak...
Świetnie urwał się teraz obrońcy. Ach, niecelnie. No z takimi strzałami na pewno nie odrobią strat.
Casemiro i strata piłki. Skutecznie zaatakował. Alassane Plea. Gazety niedawno szeroko omawiały pewne plotki transferowe. No teraz to już nie plotki. Stefan de Vrij przeszedł do Lipska z Interu.
Kwoty transferu możemy się jedynie domyślać. Nie została ujawniona przez zainteresowaną stronę.
Obrońca się pogubił. Ostatecznie nic ciekawego nie wynika z tego podania. Minęło 15 minut drugiej połowy. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Szansa, może coś z tego będzie.
Dobra, już trzeci, jeden mecz będzie z piksel.
Próba przelobowania obrońców udana, bardzo dobrze pomyślane. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
Już tą pikselowatość nie będę wyeliminowywał na razie, no trudno. Może no, jutro będzie, może lepiej będzie mi się bez tą pikselowatość mi się uda jakoś.
Modric zepsuł to podanie. Lucas Vazquez.
Shit.
Plea.
Świetnie minął teraz obronę.
I mamy stratę.
Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Mariano.
No to będzie stuprocentowa szansa.
Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Wznowienie od środka, tu już chyba nic się nie wydarzy. Bezdyskusyjne prowadzenie. Gospodarze chyba już kompletnie się poddali. Nawet kibiców już właściwie nie słychać.
Bo tego wyniku nie można zmienić.
Kramer.
Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie?
Uuu, złe, bardzo złe wykończenie.
Uderzył mocno, żeby bramkarz nie zdążył zareagować, ale zdecydowanie przedobrzył. Zresztą proszę na niego spojrzeć. Sam doskonale wie, że powinien był to lepiej rozwiązać.
Jest szansa!
Przerwana akcja, spalony. Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana.
No i piłka wędruje do rywali. Zakaria. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Rozpoczną grę od rzutu z autu.
Także dobra.
Przedarł się przez obronę. To musi być gol. Bramka Realu Madryt.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
6-1. Jeden błąd formacji obronnej przy takiej przewadze wynikał pewnie z rozprężenia. Dobre przejęcie podania w środku pola. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Ostatnie 180 sekund przed nami. Będzie okazja do kontrataku. Tak, piłka w siatce, ładne wyjście z kontrą i kapitalne wykończenie.
Linia obrony była bezradna. Wszystko wydarzyło się w kilka sekund. Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu. Efektywne i efektowne.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Modric przechwytuje tę piłkę. Teraz prostopadłe zagranie Modricia.
Dziękuję za uwagę, to wszystko na dziś.
Koniec pierwszego meczu w grupie.
Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę pod spodem, komentarze.
Na otwarcie zmagań UEFA Champions League Real Madryt inkasuje kartę punktu.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko.
Mile widziane, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, słyszymy się jutro, do jutra też karierze menedżerskiej, do jutra, trzymajcie się, cześć, pa.
Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i ma
Jeszcze konferencja pomeczowa, ale to już zaraz Wam też zrobimy. Na razie, cześć, pa. 7 minut.
Ich danke Ihnen zunächst mal, dass Sie so kurz nach dem Abpfiff bei uns sind.
Das war's auch schon. Vielen Dank.